Bardzo często wymaga się od nas pewnej deklaracji dotyczących nas samych zupełnie niepotrzebnie. Ja mam wrażenie, że ciągle chce się okrajać kobiety z ich wszechstronności albo z ich różnorodności. Ja jestem naprawdę wszechstronną osobą. Ja się świetnie odnajduję w mediach, bardzo dobrze się odnajduję w biznesie. Cieszę się bardzo na swoją działalność społeczną. Nie ukrywam swoich sympatii politycznych. I w każdej z tych ról czuję się osobą spełnioną, ale jeszcze taką, która ma wiele do zaoferowania. Oczywiście rola mamy i rola żony jest dla mnie najważniejsza i zawsze jest. I to będzie absolutnie niezmienne. Ale to dokładanie... Ludzie mają trochę problem z tym, że ja się wymykam pewnym deklaracjom, to znaczy pewnym diagnozom. Z jednej strony chcieliby we mnie widzieć głupiutką celebrytkę. Trochę nie bardzo się daje w tym, mimo ogromnych chęci, utrzymać. Trochę osób chciałoby mnie spisać na straty, na przykład telewizyjne, a za każdym razem dostaję nowy projekt, nowy projekt realizuję z wielką radością i dużo się dzieje. Dużo osób chciałoby, żebym nie wychodziła poza ich wyobrażenie o mnie. Tylko że trochę ja nie żyję wyobrażeniem innych ludzi. I ja mam jeszcze całą masę planów, które będę chciała zrealizować. I teraz jeszcze do tej układanki, którą jest Małgorzata Rozenek-Majdan, dokładam triatlonistkę. I za chwilę będę starała się startować w zawodach po to, uwaga, żeby je po prostu ukończyć.
To był podcast Wprost Przeciwnie. Kolejny odcinek już za tydzień. W oczekiwaniu na niego czytaj sprawdzone informacje, rzetelne analizy i wywiady na wprost.pl, a także śledź nas na Twitterze i Facebooku Wprost.